Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Atak śmiechu.
Nie widziałem, żeby się tak śmiała.
Właśnie, ona nigdy się nie śmieje.
Gaz, który w niewielkich ilościach wdychałam, nazywa się podtlenek azotu N2O. <laughs> Znany również jako gaz rozweselający. <laughs> To jest jego potoczna nazwa. <laughs> Teraz wiecie, dlaczego gazu tego używa się w szpitalach. <laughs> By odprężyć pacjenta udającego się na operację.
Niezły pomysł, nie ma to jak śmiech przy zapaleniu wyrostka.
<laughs> A teraz już na poważnie. Duże dawki tego gazu są bardzo szkodliwe, powodując znaczne zmiany w percepcji, a nawet nadwyrężając system nerwowy, czasem śmiertelnie. Dlatego można nawet <laughs> umrzeć ze śmiechu. <laughs> Tylko jedno neutralizuje ten gaz. Woda. Wystarczy jedna kropla, by się ulotnił. <laughs> Żarty na bok. Wyjmijcie kartki, bo jest kartkówka.
Od 2 dni tak się smuci, nic jej nie cieszy.
Może opowiem jej kawał, nie ma jak dobry dowcip.
Nie neguję twojego poczucia humoru, ale lepiej sam z nią pogadam.
Sądzisz, że uda mu się wywołać u niej uśmiech?
Już prędzej Julia Roberts zaprosi mnie na kolację.
Ta, chyba masz rację, ale ma dołek.
Proszę, Ulrik, zostaw mnie, nie mam ochoty na rozmowę.
Ale ja mam ochotę. Pogadajmy.
Jak tak lubisz gadać, to gadaj do siebie, dobra?
Nie martw się, Ulrik. Nie wszystkie są takie jak Yumi.
Niestety.
Ej, czekaj, Ulrik. Przyjdziesz jutro na próbę?
Przyjdę, ale nie dla ciebie, tylko dla Oda.
Wiedz, że tylko dzięki mnie odgra tam muzykę.
Mhm.
A jeśli chcesz być aktorem, rola Romea będzie dla ciebie idealna.
Aha, a ty pewnie grasz tam Julię.
Tak, nadaje się świetnie, nie sądzisz?
Dla mnie to świetny powód, żeby nie grać Romea.
O, to ty, kochanie, wiedziałam, że nie możemy się na siebie tak długo gniewać.
O, witaj, Ulrik.
Dobry wieczór. Czy mogę rozmawiać z Yumi? Co z twoim tatą? Gdzie jest?
Został u kolegi z pracy.
Yumi, o co pokłócili się twoi starzy?
Nie mam pojęcia. Mama mi mówiła, ale nie zrozumiałam. Ona sama chyba też nie rozumie.
Tak, takie kłótnie są najgorsze.
Wiesz, cieszę się, że tu jesteś. Dzięki, Ulrik. Umiesz mnie pocieszyć. A?
Dziwne, że są na siebie źli. Ulrik i Yumi zawsze dobrze się rozumieli.
No wiesz, ci, którzy dobrze się rozumieją, też się kłócą.
Naprawdę? A ty i ja? Dlaczego się nie kłócimy?
Ty i ja? No nie wiem, serio, nie wiem. Ksana coś cicho siedzi, zbyt cicho, co nie?
Najbardziej martwię się tym, jak ryzykujesz. Wiesz, że Ksana chętnie by się ciebie pozbył?
Spokojnie, jedyny z nas, który jest dziś w niebezpieczeństwie, to Ot, ma próbę z Sisi. To dopiero ryzyko.
Nie wiem, czy się zjawi dzisiaj na... Wiem, że mnie kocha. Hmm?
Okropnie! Flaki z olejem!
To nie ja, tylko tekst.
A co ci się nie podoba? Hmm?
Tego się nie da czytać.
Nie w nim problem, tylko w tobie. Wiesz, ile nad nim pracowałem?
No niech zgadnę, ze 3 sekundy?
No, powtórz to!
Wolałabym, żebyś powtórzył swoją kwestię, Herb, ale z uczuciem. Nikolas nie ma powodu, żebyś był na scenie, a ty grasz o wiele za szybko.
Jasne, chętnie zagram trochę wolniej i spokojnie się zdrzemnę.
Ej, swoje głupie dowcipy trzymaj dla siebie. Ach, dobra, zaczynamy od początku. Skoncentrujcie się wreszcie.
Nie wiem, czy zjawi się dzisiaj, ale wiem... Ale nie wiem, czy mnie kocha. O, to straż! Engarde!
Co się znów dzieje? O co ci chodzi, Ot?
Przestań, nie było tak źle.
Przestaniesz chichotać, jak cię wyrzucę.
Wywal go, Sisi!
I nie waż się przychodzić jutro. Wystawiamy tragedię, a nie komedię.
Ej, no co?
Yumi!
Dobry wieczór. Chciałabym zobaczyć ojca.
A, jedną chwilę, zawołam go. A czy wiesz może, dlaczego twoi rodzice nie rozmawiają ze sobą? Tak właśnie myślałem.
Yumi, jak miło cię widzieć. Wejdziesz?
Tato, ja... Proszę, wróć do domu.
Słuchaj, Yumi, to jest między mamą i mną. Musimy się jakoś porozumieć.
Co ty? A jak? Nie chcecie nawet ze sobą rozmawiać.
Chyba wpadłem na pomysł.
To był odjazd. Nie chciało mi się śmiać, ale nie mogłem przestać. A kiedy Sisi oblała mnie wodą, przestałem natychmiast.
N2O, gaz rozweselający. Pani Hertz mówiła, że ulatnia się tylko dzięki wodzie.
Sądzisz, że to Ksana?
Nigdy nie wiadomo. Aelita, rozejrzyj się.
Dobrze, ale nie czuję żadnych pulsacji.
Zobaczmy, czy butla z gazem rozweselającym nadal stoi w pracowni.
Kiwi, zostań tutaj.
Jeśli chcesz przeprosić, to się nie truć. O, to ty, Ulrik. Czego tutaj szukasz?
Chciałem cię zapytać, czy masz rolę, nawet niewielką, którą może grać Yumi?
Dlaczego miałabym Yumi dawać rolę?
Dobra, nie było pytania. Dobranoc.
Nie, Ulrik, czekaj!
Hmm?
Może i znajdę coś dla niej.
Aelita i ja nigdy się nie kłócimy. Czy to normalne?
Tak, nie, no nie wiem.
A gdyby żyła w naszym świecie, to jak sądzisz?
Sądzę, że nas tu przyłapią, jak się nie pośpieszysz.
Bingo! Pusta. Chyba byłeś na gazie, jak to się kiedyś mówiło.
Dobra, jutro zamiast na sztukę skoczymy do fabryki i obadamy.
Aelita? Ej, Aelita, słyszysz mnie?
Odmowa połączenia. Odmowa połączenia.
Dobra, Jeremy, idę.
Mhm.
Na szczęście jest wieża w samą porę.
Przeniosę cię w region górski. Widziałem tam kilka potworów. Wieża musi być niedaleko. Transfer Oda. Skan Oda. Wirtualizacja!
Błąd danych transferu.
Jakoś słabo się czuję. Czy coś poszło nie tak z transferem? Jeremy, słyszysz mnie?
Jeremy, czy mnie słyszysz? Jeremy!
Jeremy!
No, gotowe. Wszędzie powiesiłam ci podpowiedzi. Zobaczysz, będzie z ciebie boski Romeo.
Ej, robię to dla ciebie.
Ona ma rację. Będzie z ciebie boski, Romeo.
Dobra, Yumi, chodź ze mną, pokażę ci twój kostium.
Bezczelność, ukradłeś mi rolę.
To nie moja wina, Herb, uwierz.
Mam ochotę cię walnąć.
Ale się boisz?
Powiedz proszę, że nie wyglądam głupio.
Nie przesadzaj, wyglądasz cudownie.
Ale nie robimy tego na darmo. Mówiłaś starym.
Ta, przyjdą tu.
Oboje? Jak to zrobiłaś?
Skłamałam. Powiedziałam każdemu z nich, że drugie nie chce przyjść.
Dorośli zachowują się czasem jak dzieci, he?
Nie najlepsza pora na opuszczenie mnie. Komitet powitalny wygląda wrednie, a ja czuję się fatalnie. Jeremy?
Uszkodzenie powłoki wirtualnej. Uszkodzenie powłoki wirtualnej.
Wesoło nie będzie.
Dobry wieczór.
Jest moja mama.
Dobry wieczór. Czy mąż dołączy do pani niedługo?
A nie, mój mąż nie może przyjść. On źle się czuje.
O, pan Ishiyama. Tak się cieszę, że jednak pan wyzdrowiał.
Co? Wyzdrowiał?
Pańska żona już tu jest.
Moja żona? Tutaj?
A?
Nie przełamali lodów.
Jestem za słaby na walkę, muszę je wykiwać. No to wio! Laserowa strzała! Aelita, jesteś tam? Ot?
Pośpiesz się! Ksana wyśle więcej potworów, nie możemy tu zostać.
Nie wiem nawet, czy się zjawi dzisiaj na swoim balkonie i...
Co się stało?
Nie rozumiem.
Co tam jest? Nic nie widzę. Czy mnie... Co tam jest? Dobra. Czy mnie kocha? Zdaje się, że jednak kocha. Wchodzi straż? Engarde! Straż! Chowasz się!
Patrz, to Yumi.
Twardzi są. O nie, gdzie moja kwestia? Widzę.
Uciekaj!
Musiał być jakiś problem z transferem. Czuję się coraz słabszy.
Ot, co ci jest?
Nic, nic mi nie jest.
Musisz wytrzymać, Ot. Widzisz tę pulsację? Wieża, którą Ksana aktywował, jest niedaleko.
Dobrze.
Ot!
A to co?
O nie! To labirynt! Jeszcze tego nam trzeba.
A, nareszcie jesteś. Taka nadobna, nadobna.
Już tu byliśmy na pewno.
Koniec. Bez pomocy Jeremiego to koniec.
No, Jeremy, jak chcesz umrzeć? Z zimna czy ze śmiechu? Muszę coś zrobić. Dłużej nie wytrzymam. O!
Ty rozjaśniasz mój dzień. Jesteś słońcem moich nocy.
To okropne. Masakruje mój scenariusz. Nawet ty byłeś lepszy.
O mój Romeo, o mój Romeo, o Romeo, caro mio, amore mio.
A...
O co chodzi? Co w tym śmiesznego? Wszyscy się ze mnie śmieją.
To nienormalne. Zaraz się udławią.
Musimy im pomóc.
Wiem, co robić.
Co się stało? Jakby ktoś mnie kontrolował.
O czym on tam mówi?
To coś boi się wody. Sisi, dawaj to szybko.
Najpierw poproś.
Sisi, dawaj mi tę butelkę i to szybko. Proszę.
Lepiej się czujesz?
Och, kochanie, tak nas przeraziłaś!
Ulrik!
Co się dzieje? Co jej jest?
Już jesteśmy. Właśnie miałem wizję. Musisz iść w lewo, słyszysz? Nie czekaj na mnie. Nie dam rady iść.
Dobrze, Ot, pójdę tam. Nie martw się.
Ja się nie martwię.
Wody! Wezwijcie karetkę! Pośpieszcie się!
Aelita, Kod, Lyoko.
Powrót do przeszłości.
Daj spokój, w życiu nie zagram już w tej głupiej sztuce.
Przynajmniej wiesz, jak pogodzić starych.
Nie mogę patrzeć na ten głupi kostium.
Popieram. Mam lepszy pomysł. A ty, Ulrik, będziesz musiał niestety poświęcić się jeszcze raz.
Nareszcie zobaczymy cię jako Romea.
Porządny atak śmiechu od czasu do czasu dobrze ci zrobi.
Nie wiem, czy pojawi się dzisiaj na balkonie, ale jestem pewny, że mnie kocha.
I wiem też, że bardzo ją kocham.
I wiem też, że bardzo ją kocham. O nie, to straż!
Gdzie jest Yumi? Miała przecież grać w sztuce.
Udało się.
Co tam się znów dzieje? Co się stało? Z czego się śmiejecie? Nie rozumiecie dramatu? To nie jest komedia, to wielka tragedia!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.